Dzień dobry, witam was bardzo gorąco. Słuchajcie, ciekawa sprawa. Czy sądzicie, że Tesak jest dobrym czołgiem? Ja też tak nie sądziłem. Uważałem, że Tesak jest czołgiem okej. Po prostu sobie jest, gdzieś tam for fun, można nim pograć, bla, bla, bla. Po bufie zagrałem nim dzisiaj i stwierdziliśmy, że go markujemy od razu. W pierwszy dzień już jest dziewięćdziesiąt w ogóle dwa procent. Większość grałem sam, potem sobie zagrałem w Plutonie z chłopakami i powiem wam, że te wszystkie bitwy to jest cholera jasna inny poziom grania. To ile frajdy w tym momencie z podwyższonymi uszkodzeniami na Tesaku można robić na ten magazynek, to, to, to jest absurd. To jak tyracie lighty, to jak tyracie czołgi średnie, to jak jesteście w stanie przeorać nawet czołg ciężki, a o niszczycielach papierowych to nie wspomnę. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. W pierwszy dzień niestety tutaj były komplikacje <laughs> potem, żeby go dobić, bo problemy z prądem miałem, więc na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa gdzieś to stanęło, ale absurdalnie fajnie i przyjemnie można tym poszaleć na randomie. Popatrzcie sami, domerkuję go jakoś na dniach, być może coś jeszcze się pojawi z Tesaka, ale polecam gorąco, bo fajnie się tym gra, fajnie się tym grało i mam wrażenie, że będę do niego po prostu wracał. Przypominam też o dropach, czyli niedziela, mamy mecz ligowy, kolejne żetony do zebrania, dzień trzeci, piątego, mamy piątego października. Zapraszam po pięć żetonów już dzisiaj o godzinie szesnastej w tygodniu. Wszystkie spotkania odbywają się o osiemnastej. Co można zebrać, to widzieliście, macie tutaj załączoną grafikę, czyli mamy jakiegoś Lansena, mamy jakieś siódemeczki, szósteczki i tak dalej, i tak dalej. Nie przegapcie okazji, żeby sfarmić sobie właśnie dropiki. Co on zrobił ten wariacik? A ktoś mi to będzie snajpił w ogóle, czy nie? Bo mam pewne obawy, że tutaj nikt nie będzie tego snajpił i właśnie ten mnie spotnął, ale ja też go spotnąłem chyba, czy to nie ja? To nie ja nawet, okej. No dobrze, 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 dobrze. Napierdalam tym. To by nie bił takiego S T R V-a, widzowie. Hmm. Ty, ktoś tu... To jest! Ej! Ktoś tu blinda zarąbał, słyszeliście to? Jakiś F V chyba. <laughs> Boję się teraz do krzaczka wjechać. To był chyba ten drugi F V, co? A może byśmy go spróbowali złapać, co? Siemano, Meskalina, dzień dobry. Ej, to ile frajdy daje ten czołg, to jest absurd.
No nie wiem, gdzie on jest, fuck. No nie złapię go tutaj, to chyba S T R V mnie spotuje, wiecie? Albo Leopard z góry. <clears throat> Czekaj. Co tutaj robi B Z siedemdziesiąt pięć, widzu? Eee, <laughs> co jest? Widzowie, nowa taksa, odcinanie chateczkami w ten sposób. Powalone! A jak fajnie, Squall stał się dobrą premką. Squall, stał, i ktoś, kto sprzedał Squala albo wymienił Squala, to X D. Ja mówiłem, żeby tego nie robić. Dobra, git. <laughs> Jaka to jest zabawa. <clears throat> A, bo ja, kurwa, sorry, bo ja o blesku. Dobra, nieważne. <laughs> Bo mi się Squall z bleskiem jebie, <laughs> sorry. Przepraszam, przepraszam. One zawsze mi się myliły. <clears throat> Hmm. Jak Squalem robiłem, jak Squalem robiłem tę misję na, na coś tam, to wchodziła taka bomba. Jeździsz, tyrasz, badasz lighta i zerujesz. <clears throat> Fifek? Nie mam pojęcia. O. Mam fraga. S? <clears throat> Mam fraga. Łatwo. To jest, on uciekł? What the fuck? A ile mu H P zostało? Dwa? Osiem. Kurwa. Tam, że jest niżej, fuck.
Ale nas tutaj odcięli od wszystkiego, cholera. <clears throat> Niedobrze. Mm. Chyba W Z-ka kosztowała najwięcej, ale teraz coś jej przycięli, wiesz? To jedenastka. Aj, karamba, karamba. Ziomek, to drzewek nie przewróciłeś, co ty robisz? No i teraz dupa jest. Ładnie. Hmm. Dobra, widzowie. Tego gościa trzeba rozwalić. To by się nie działo. No, uciekaj tam. O, o, perełeczku! Perełeczku! Na tesaka się tak nie wjeżdża! Bo jak ci odpali wiertarę, to masz garaż. A. Ale rymy. Trochę takie z fiuta, ale rymy. Rym z fiuta. Hops. <laughs> Ale zabawa. O, mam go! Dobra, jeszcze jakieś raid bossy tu zostały, fuck. Może mi z X-a zajebać. <clears throat> Jakie to dobre! Prrrt. Pawara! On chce mnie, co? Ale on mnie chce i ja pierdziukam. Chcemy zaryzykować, czy nie? Chyba mogę. Mam fosza na fullu. Come on. O To była gierka fajna! Brawo! Udało się! Wygraliśmy, moim zdaniem, przegraną grę w pewnym momencie. Super! Ale zabawa. O, dostałem asa pancernego. Ja tym gram godzinę, widzowie. Gram tym godzinę, już takie dwie gierki siadły. No dobra, nie było. No dobra, zrobiłem pięć i pół dzisiaj. A w tej grze zrobiłem trzy tysiące osiemset, ale jakie ważne fragi. siedem tysięcy tam spota prawie. No patrzcie, tysiąc sześćset, super się tym gra. Ja bym się tak wk***ł, jakbym był Mirkiem. Ta, tam nawet były te.
Ra... Rady streamera, który został psychologiem. Wyjść na piwo, rusz p***ę.
Tak, tak, tak.
Na depresję.
Akurat nie wiem, kto mu dał papier, bo w sumie to przez aferę e, donate'ową to nie wiem, czy tacy ludzie powinni mieć kur... dostęp, <laughs> bo to pojeba...
Polski naród, ludzie! Ale mamy zaplecze...
pojebane akurat.
Ale mamy zaplecze psychologów. Jezus Maria.
Czuję się bezpieczny. Widzowie, wjeżdżam! Widzowie, wjeżdżam! Robię!
Zapytaj się dziadka, o której liga jest.
Robię go!
Dziadek... Każą, każą spytać dziadka, o której liga jest.
siedemset pięćdziesiąt! Nie, to jest za dobre, gruz. To jest taka imba. No przepiękne to jest.
Dziadek, ka dziadek, każą spytać dziadka, o której liga jest.
A liga jutro jest.
Liga jutro jest. Przekazuję.
Ile? Ile mu dałem? Też osiemset. <gasps> Więcej! Jezus Maria! Czołg do demolowania ludzi. Opa, opa, mam go, mam go, mam go! Dziękuję wam, widzowie, za wsparcie i za chęć. Chyba. siedemdziesiąt dwa mam tylko, fuck. Szkoda. On mnie nie widział? On mnie nie widział. On mnie nie widział! On mnie nie widział! Nie, a, nie widział mnie! O Jezu, to jest za głupie. Ono tu! Ono tu!
Nie, nie, ja nie mogę. Ja nie wytrzymam z tym czołgiem. Jakie to jest... Jak ja się dobrze bawię, to jest absurd. To jest za mocne, widzowie. Halo, Wargaming, serwerki wam się topią. O Jezu, nic, jeżdżę sobie i z prawego strzelam. Człowieku, tym nawet na lagach serwerowych jesteś w stanie coś zrobić. Dorwał mnie, zebrałem za drużynkę, widzowie. Tesak to jest dominaco, dominator, dominacja totalna. Taka dobra zabawa tym czołgiem jest. Śmieszne. Naprawdę śmieszne. pięć tysięcy dziewięćset uszkodzeń? Za co? Ja gram tym człowieku z półtorej godziny i to kolejna taka gierka. O co tutaj chodzi, na Boga? Wow. Ale zabawa. Ale zabawa jest tym czołgiem. Widzowie, półtorej godziny tym gram. Dwie może. No dwie godziny może. Chore, po prostu chore. Mam C V S A? Mam, okej. O, smaczne.
Po to mam.
Tutaj często jak Light sobie zjeżdża w dół, możecie go złapać, jeżeli gra na ambusza. Mm.
Po to mam. Mm.
To może tutaj. To chyba nawet weszło. Czekaj, zaraz coś, zaraz coś złapiemy. Zaraz, zaraz coś będzie. To tutaj go nie ma, nie? Tutaj go nie ma, bo T V P chyba to proksuje. Ten E V to szuka tutaj tego miejsca, pa. Żebym tylko z krzaka nie wyjechał jak debil. Po przedłużanym to ogarniemy już, bo teraz to jest rozpierdol mózgu. <clears throat>
No chłopie, ty- ten, ta lodówka u nas chyba była cały czas blindowana, nie? <laughs> Żeby parowała. Ja nie mogę.
No to niedobrze.
Ja nie mogę tam grać, muszę sobie.
No on tutaj musi siedzieć wtedy. No czemu te perełeczki nie chcą więcej damage'a zebrać, no? Ja czasami takie fajne mamuty sobie stoją.
Tu jest bat.
No ja tam tego nie spotnę, nie? Jakie serchem. Strzel sobie dokładnie tu.
Patrz. Kurwa, nawet nie wiem, czy to nie weszło. Ta czterdziecha gra bardzo na luźno.
No strzeliłem, ale nie wiem, czy ono za wysoko teraz ta beska poszedła, czy nie.
On chyba nawet, nie wiem, on chyba nawet nie we mnie strzelał, nie? Chyba nie, bo w Galaxy strzelał. F V, F V jak debil. O Jezus Maria! Czemu ty nie strzelasz we V-a? Cię Majdo!
To!
O kurwa, nie powalam nigdy tego drzewka, bo czasami ludzie to widzą. No, z jakiegoś dziwnego kąta i się robią później problemy. Puf? Nie ma puf. Nie udało się pufnąć. Na draweca można.
E, Hill przegrany.
Ile jest przegrany? No ja nie wiem, no ja mogę zrotować do tego, ale... No dobra, ja już rotuję, trudno. Muszę grzać. Dawaj, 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 Dawid, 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 tu, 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 tu. Dawid, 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 tu, tu, tu.
O! Teraz bez spota. Już jadę, już jadę, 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 jadę.
Dawid, Dawid, Dawid.
Jadę, jadę, jadę.
Dawid, jedziesz? Ale jedziesz.
Jadę, jadę, jadę.
Na pewno jedziesz. Mam, mam zaznaczyć, jedziesz, tak?
Patrz, jadę, jadę, jadę. Jadę, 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 patrz, zobacz, gdzie jestem już.
Dobra, super, dobra, dobra, widzę, jedziesz, widzę. Ruszasz się na mapie, super, gratuluję.
No mówię, jadę, tylko musiałem skręcić.
Ekstra, świetnie, świetnie, super.
Jak to pół godziny trwa, to skręcanie.
Kamil, nie wiem, czy niżej nie będziesz musiał zagrać, bo oni chyba trzy razy puszczają, czy nie? Nie, chyba nie. Ta on jedzie do tego lasu jak pojeb. Ja go spotnę, ale trzeba go szybko wyjąć.
Ej, halo, po pomocy dostałem spota chyba.
Nice.
Ała, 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 ała.
Może od Batchata, co?
I po mnie.
Aj, kur... Za późno, żeś odjechał.
O, tam już podjechali za, za ten, zbyt blisko.
No, za wys... no dlatego mówiłem szybciej troszkę jechać. Ale dobra, dobra, nic, no, no trudno.
O, to było pięć sekund.
Może olać tego heala, to spotować tylko?
Może to nie case, bo on lubi tak dupkę.
O ja pierdolę, jakiś wjazdowy S T R V typie, no. Bardzo ładnie. Light. sto czterdzieści nie dała, nie?
Próbuję Patona skończyć.
Jest siedem jest napierda. No dobra, gramy to jakoś może, nie? Ale Cannon Opener i tak ma pula, nie? Ja go nie mogę spotnąć teraz. Nie, czy Cannon Opener. Nie wiem, jak to zrobisz, ale musisz dać dwa na dwa w kan. Kana. Nice.
Dobra, ja ci postaram się. Może podarte jakoś, nie wiem. Na traku go dałem. Spoko, ej, chill, chill, chill. Nice, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Super, że ten traczek wszedł, dojebane to było. Woliłbym się w tego lighta, ale nie wiem, czy dasz wesetkę. Nice, dałeś, super. Jest siedem, jest nieistotne teraz. Lajcik.
Nie mam jak bić na pięć sekund.
Lajcik? Ja go chyba skończę. No prawie. Jest okej, bo nic mi stąd nie da, więc mogę próć dostawać spota, wyjebane. Pożbę, plecy, plecy Kamil zajeb.
Lodówka jeszcze jest bez.
Zaj, zajeb, chuj w lodówkę, zajeb, zajeb yy, fosza. Dobra, nice. Ja go skończę? Nie skończę.
Nie trafiłem go.
Ten jest siedem mi tutaj tak trzyma chujowy kąt. Nasz się do dupy kąt. Chciałem powiedzieć, przepraszam.
Ten, ten item się wychyli jeszcze.
Prawdopodobnie tak, ale ja bym go chciał złapać, ja nie chcę go puszczać. Bo on może sobie zjechać, nie? I uciec. Coś tu przywaliło grubo. Mi się wydaje, że on uciekł. Lodowa, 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 lodowa?
E? Gdzie to poleciało?
A nie wiem, Kamilo, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A, bo tam kamień jest, okej.
Nice. Bardzo nice, bardzo nice, bardzo nice. Super. Możemy trzymać lodówę na pałę, wywalone.
Pięć pestek mam.
Nieważne, jest okej. Panie rządą sto czterdzieści jedzie po R H M, a to akurat sztos. Nice, super, super. Lodówa K D?
Nie wiem. Ta jest to, no. To już tak dyska rozjebała.
No to mają garaż. Zostawię cię w klaczu, jak zginę, okej? On będzie musiał dropić na dół, jakby co. Chodź, podjedź, jak mnie, jak mnie killnie, to sobie go dobijesz. Żartowałem. Ezunia! Jaki kurde wyciąg, chłopie! Ale jaki zajebisty! Uuu. Od samego początku. Chcesz szóstego fraga sobie zrobić?
Mam pięć, oje.
Może misja wpadła, co?
Nie, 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 wpadło.
Nie wpadła, okej. Dobra, to ja sobie zrobię pięćset dymka do tego. Ile masz dymka?
Sześć sto.
Nice.
Też to rób. Ja sobie wezmę do małe. Tyk. Uuu, uuu. Ale fajnie się to grało, Sernik, co ty? Fajniutko, my tam przegrywaliśmy ile? Nawet nie wiem.
<laughs> Nie, też nie wiem.
Ale jakoś grubo przegrywaliśmy. Fajna rundka.
Dobry timing na rotację było, nie?
Pa. Tyk. Elegancko. Jak mnie rozerwie, to trudno. <laughs> Jezus Maria, ja pójdę do piekła. Oj, oj, oj. Nie pogralim, nie pogralim lightem, nie pogralim. Dobra, jadę, wywalone. <laughs> Zło. No zło, cholera jasna, zło. Widzowie, mogę raz? Mogę jeden raz to zrobić? Błagam. Tylko raz. Obiecuję, że to zrobię to tylko raz. I nawet jak się wyjebie teraz, to już więcej tego nie zrobię, okej? Chyba. A może zrobię. Dobra. A bo ten Borkan mnie zostawił, to lipa. Może być, może być, może być. U, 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 u. Chyba cię rozpruło, ziomek. Chyba cię rozpruło, tak mi się wydaje na tej bezecie. Trzymaj się tam. O. Tu, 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 ru. Jedź, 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 jedź. Uciekaj, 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 dobrze. E trzy po spotkaniu z Tesakiem zostało czterysta H P. Nikt mu nie dał żadnej pestki nawet. Jezu, jakie fajne. Ej, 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 ej. Czemu ten ziutek nie strzela w nic? O, dziewięć stówek w K R jeden. <clears throat> Warto było. Warto było mu wjechać i dać za dziewięć stówek, nie? Bratku, halo! Halo! Nie możesz tak. <laughs> Jaki ten Tesak jest po prostu cholernie głupi. U. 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 <laughs> No dobra, nie ma problemu, dla mnie git. Lewy. Nara. Nie było mnie tu! Nie było mnie tu! Nie było mnie tu! Głupie gówno! Mission accomplished! O, o, o bracie. O, dobra, to się taranem dobije. Nie ma problemu. Hola, amigo! Good morning, Vietnam! Ja, ja ten czołg! A, zabije mnie! Dobra, nie zabił mnie. O, nie ma H P. <laughs> Nice. Dobra, jadę stąd, bo już dłużej tutaj chyba nie mogę zostać, co? Wolałbym apeki, ale nie ma czasu. Chyba powinienem apeki. No ale dobra, osiem trzy trzy też jest git. Nie trafił, go. Krosik? Krosik, krosik, krosik. Opa. O, i farm... O Jezu, ale oni pozajmowali te krosy. E, biorę to. A, dziewięćset może być. Patrz to. Zajebiste! A jeszcze połowę magazynka mam, ziomek.
O, za tysiąc dziesięć weszło. Prawy, lewy. <laughs> Ja pierdolę, to jest tak śmieszne, no nie mogę przestać, no. Ziomek, jak ja zbiorę, to ci zajebie, nie? Ani z tego czterysta trzydzieści, to nie ich wina. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> No, nie wiem. Ja, ja wam powiem tak. To na dobrej zabawy. O, mam go.
Oho.
O, chłop. Jakby co tam tysiaka wjebałem, nie? Też mogłeś uciec. O kurwa! Ty ammo mi się skończyło. Blała?
Ała? Fajnie było.
No nie było, bo przeżył. Dobra, nie przeżył. O kurwa, drugi tu jest.
Oj, oj, oj.
E, uważam, że było poprawnie.
Ten, ten co mu zrobił w ogóle, ała. Ten czołg, kurwa mnie.
Uważam, widać, się z ciebie śmieje, Kamil.
Co to kurwa było?
Brr, nara.
No, ten czołg.
Ja temu hakerowi właśnie wjebałem na pięćset metrów, widzowie, tysiąc damage'a?